Dzień dobry, tu Sławomir Idziak, kiedyś operator filmowy, a obecnie, a tak naprawdę od dziewiętnastu lat organizator jednych z największych w Europie, a na pewno największych w Polsce warsztatów Film Spring Open. Chciałem Was zaprosić do konkursu filmowego zorganizowanego przez piątą i pierwszą dzielnicę w Waszym mieście. Chodzi o to, żebyście nakręcili krótki film o Waszej dzielnicy, o Waszym mieście, o Waszym spojrzeniu na miejsce, w którym mieszkacie, żyjecie. Może to być film krytyczny, może być to film zabawny, forma i gatunek nieważne. Filmy najprościej zrealizowane w telefonem komórkowym. Nagrodą będzie udział w corocznych warsztatach Film Spring Open, które już za tydzień rozpoczynają się w Krakowie. Także warto spróbować. Warto spróbować i przysłać nam wasze filmiki, bo ci, którzy zrobią najciekawsze filmy, za darmo będą mogli uczestniczyć w tych wspaniałych warsztatach, na których są naprawdę świetni wykładowcy. Zacząwszy od dwukrotnej laureatki Oscara Ewy Puszczyńskiej, Jasiu Holoubek, Kasper Bajon, Marcin Koszałka i wielu, wielu wspaniałych, wspaniałych rzeczywiście wykładowców, operatorów filmowych, kompozytorów, ale przede wszystkim specjalistów od sztucznej inteligencji, bo sztuczna inteligencja to jest nasza, ale przede wszystkim wasza przyszłość. Zostały już naprawdę tylko dwa dni czasu, ale naprawdę warto. Formularze zgłoszeniowe znajdziecie na stronach Rady Dzielnicy Pierwszej i Piątej. Próbujcie i do zobaczenia na plenerach Film Spring Open. Cześć!